I witam was w kolejnym odcinku z gry Bloodhound i kontynuuję sobie rozgrywkę. Z tego co pamiętam, to i była walka z bossem. Co my tu mamy? Nic ciekawego nie ma dookoła. Okej. Mamy klepsydrę. Dobra, zobaczmy, jak nam z tym bossem pójdzie. Jestem ciekaw. Pancerz sobie na pewno weźmiemy. Oho, już się zaczyna. Rzeźnia. O ile pamiętam, ten boss był dosyć upierdliwy. Ale dlaczego sobie przypomnieć nie mogę? Pewnie mi się przypomni dopiero jak z nim będę walczył. Okej. Jest full, tu jest pancerza nie potrzebujemy. Chociaż... Dobra. Nie ma tragedii. Możesz, kurde. Wy sobie tam wybuchać możecie z daleka ode mnie. Nie ma problemu. Dobra. Bierzemy co się da. Klepsydry nie mogę. To jest jakaś amunicja. 359 mamy. Weźmy sobie strzelbę. Czy zaraz będziemy mieli komplet. I chyba nas walka z bossem czeka. Tutaj. Masz takiego. Ktoś tam szprecha po swojemu. A. Ła. Patrzcie, że on takie pułapki zostawia. To jest dosyć smutne. O! Może najpierw tych dziadek się pozbędziemy. Bo one odbijają wrażenia, to już się nauczyłem. Nie będzie żadnych good meala. Happy meal, co najwyżej. Masz. O! Znowu się chowa cwaniak. Te to sobie mogą być. Kurde, patrzcie jak klepią. No niemożliwe. Masz.
Zginął, ale kurde, wam powiem, że nie wiem, może lepiej pozbieram. Może fajnie też było tak nie wchodzić w te pułapki. Pancerz. Nie wiem, czy na następnej mapie mi się wszystko odnawia, czy nie, więc lepiej się tu przejdę. Dla świętego spokoju pozbieram, co się da. Bo nie wiem, jak to wygląda na następnych etapach. Ale nie zużyłem żadnych mocy, ani nic, więc jest gitara. Chyba wszystko mamy. Co, koniec epizodu? Nie wiem, jak to jest tutaj w tej grze liczone wszystko. Nie mam zielonego pojęcia. Jest pełno mam pocisków do kuszy. Jest pancerz też. Jeszcze. Dobra. Chyba komplecik mamy, co? Idziemy stąd. A jest tam coś z tyłu? Ale klimat w ogóle fajny jest tutaj, na tej mapce. Jo. No i co? Teraz to nie wiem, czy kończyć odcinek, czy może jeszcze jedną mapkę zrobimy. Nie wiem, jak ona długa będzie, no robimy jeszcze jedną. Tylko zrobię sobie quick save'a jak coś. No, wziąłem ten pancerz sobie niepotrzebnie. Trochę. Proszę bardzo. Są te małe strzelające dziady. Co to jest? Z tym jeszcze nie walczyłem. Ej, to twarde jest. Jeszcze odbija pociski. Mogę wybuchać? O, to to. Wybuch? Co to jest? Aha, jest ten dół. Kurde. Proszę ginąć. Dawać pancerz. To tam jest jeszcze? Które pacjenty jeszcze? Dobra. Ła! Masz. Ej, to jest dobre w sumie. Czemu ja tego nie używałem? Do wybuchania. Masz. Dobra. Jeszcze pancerzyk jakiś. To jest kolejne przejście. Ja nie wiem, czy to jest koniec poziomu, czy co to jest. Tu jakaś w ogóle fontanna z tym, jakiś dwór. Czy to klasztor może jest jakiś, nie wiem. Dobra, o pancerz jest, wezmę go. Mamy fulla. Tu w ogóle jest jakieś przejście, tam są jakieś przejścia. Panie, gdzie tu iść? Normalnie zginąć można. Tu coś jest. Idziemy tu najpierw, skoro nam każą. Nie ma tu już chyba nic. Wszystko, co miałem zebrać, chyba zebrałem. A tam coś jeszcze jest? Co to jest? A to jest amunicja do karabinu. To nie, nie, nie.
No to takie krótkie te etapy są. No to co, może jeszcze jeden, co? Sobie... Ła! Jezu, widzę, że już coraz srogo, bardziej srogo się zaczyna robić. Tu są zielone klucz potrzebny. Tu też. To jest jakaś czaszka. Boa! Nie za dużo was, chłopaki? No. Kurde, chyba muszę nie oszczędzać jak na mocach. Co to jest? Coś tu się otwiera. Jakieś coś się na czerwono zaczęło palić. Tu się chyba coś otworzyło. Są jakieś urny. Wow. Okej. Niebieski klucz. Dźwignia. Nie wiem, co to otworzy. Ale otwórzmy. Na pewno nam nie zaszkodzi. Czy tam jest kolejny? Tak, tam jest kolejna dźwignia. Ło! Halo. Panie pacjencie. Proszę nie wisieć w powietrzu. No. Jakiś kanister? A do czego? To nie wiem. Pancerz w ogóle mi się kończy, chciałem zauważyć. O, tu mogę teraz chodzić. Co jest? Aha, to małe diabło. Jeszcze któryś? Nie. Kurde, ale pancerz jadą, to aż miło. Po prostu, co ja mam? Zielony klucz mam, tak? To zielony klucz jak mam, to mogę iść tutaj. Może to słabi jesteście, chłopaki. To sobie mogę otworzyć w sumie. Coś się pojawił? Taki jakiś dziwny dźwięk był. A tu? No, to sekret był. Sekret z kluczem. Okej, no to chyba jedyna droga możliwa na razie to tam. Uuu! Było. Spokojnie. I flaczki. Wołowe. Czy tam jakieś. O, niebieski klucz. To kto się pojawi? Klasyczny Sirius sam się kłania. Dosłownie. Gdzie pójdziesz z sekretem, tu ci ktoś na plecach wyskakuje. Ach, to były czasy. Który mamy? Niebieski. Gdzie był niebieski? Nie tu. Nie tu. Tu. Gdzieś tu jest.
Dwóch pacjentów załatwionych. Otwórzmy to i zobaczmy, co się stanie. Na razie nic. A czy to się nie zarwie? Niestabilnie to wygląda. Ła. Proszę. Jakiś kanister dostaję, ale po co? Do czego to? Może do tych bełtów wybuchowych, nie wiem. Okej. Okay. Bożeż ty cwaniak, piła? Piła z miotaczem, dobra. A takie może proszę demoniczne kule, które mają większą moc. Aha, i prawy przycisk myszy zmiotacz, dobra. Zobaczmy, jak to działa. Przetestujmy na pacjentach. To traci z każdym życiem. Dobra, 5. A jak działa miotacz? Aha. Koniec? <clears throat> I znowu tu wróciłem. Bu! Pięknie. Pyszności. No jak działa miotacz? No nieźle. Ale nie wiem, czy jest sens na nich marnować to. Na was to to. Kurde, was trafiam? Masz. Ło. Widzę, że coraz lepiej. Masz. Kurde, te labirynty są za mocne. Chyba, żeby tak do nich strzelać. To jest nawet jakiś myśl. No właśnie. Masz. Pięknie. Nie używam w ogóle tej mocy demona, nie? I co, i to wszystko? Gdzie teraz mogę iść? Tu byłem. Tam, tu chyba byłem ostatnio, nie? Więc chyba tędy muszę iść. Coś zebrałem. Tu jakiś pancerz jest dalej. Znowu są pancerze. Sporo tego, no jest okej. Jo. Minigun. Dwa miniguny? Myślę, że będzie grubo w takim razie, jeżeli nam dwa miniguny daje. Nie no, ta gra to poniewiera tutaj. Chociaż ten minigun jest trochę podobny do tego Serious Sama. Patrzcie, jak to kosi. Ja pierdzielę. Jaka amunicja? No, też schodzi szybko. Ale szczerze, strzela się z niego super. No, a te osiągnięcia się sypią jak porąbane, bo tutaj sobie bym zapisał grę. Nie mogę. Czyli z kimś mam jeszcze walkę. Gdzie on jest? Tu jesteś pan. Dobra. A teraz? Teraz mogę. Tu jest zamknięte. Na dół chyba muszę iść.
O nie, nie, nie. Coś tu się dzieje dziwnego. Chwila, moment. Tu jest otwarte na ten moment. Tu jest jakaś dźwignia. Nie wiem, czy ja nie muszę tu... O! Masz. Chodź. Weźmy strzelbę. Tu jest jeszcze jakaś dźwignia. Uhuhuhu. Ej, ja stąd muszę wyjść, halo. A ta co? No nie, to nie było miłe. Dobra. Dwie kratki. Ta jest otworzona. To jest klepsydra. Ale klepsydry nie potrzebuję na razie. Ojej, jak psy mi się uruchomiły, teraz będę mu jadać. Tu coś jest. Dobra. Wychodzę stąd od razu. I niech sobie tu przychodzą, jak chcą. Tak jest. Ua! A, ktoś jeszcze? Chyba nie. Tu się coś otworzyło. Hop. Co to jest? Dobra, podsumujmy. Tu jest otwarte. Tu nic nie ma. Tu jest otwarte. Tu trzeba otworzyć. I nie wiem, czy coś się otworzyło, czy... Tak jest. Gdzieś jeszcze? Nie. No to tu. A ty skąd? Błyskawiczna ta gra. Dosłownie. No właśnie. Ła. A to co? Spierdzielaj. Ej, coś czuję, że będzie grubo na tym średnim. Przynajmniej dla mnie. Jest pancerz. Pyk. Wajcha, ale zanim je użyję, to może się dozbroję. Tak powiem, w to, co tu jest. Tak jest. Bo na pewno będą przeciwnicy, w to ja nawet nie wątpię. Oczywiście, że nie. To nie ma co.
Dobra, jakiś z piórkami był. Opierzony. Co się otworzyło? Jakaś winda, dobra. Hop. A wróciłem tutaj. Ale co mi to... Zielony klucz mam, dobra, rozumiem. Kto do mnie strzela? Halo? Aha. Dobra, no na dół ja nie chcę schodzić. Jak coś. Znowu coś? Oho, ja już to widzę. Dobra. Co to? Ale jaja. Zawiesili się. Okej. No ale mamy klucz kolejny, czerwony, czyli na dół musimy zejść. Poczekamy może aż to przeminie i dopiero tam zejdziemy, co? Chociaż znając mnie, to pewnie wskoczę w idealnym momencie. A to mogę wziąć? Nie. Tu coś w ogóle jest na środku. Będzie to jeszcze płynąć, czy nie? Dobra, skaczę. No, wiedziałem. Mówiłem? Jeszcze ktoś? Nie. A, mamy kolejny klucz. Ła! Co tu się dzieje? Te małe to są naprawdę upierdliwe przeciwniki. Weźmy sobie może to. Szybko, szybko. Jaki teraz zgarnąłem? Niebieski, tak? Gdzie niebieski był potrzebny? Nie tu, gdzieś. Tam, dobra, idziemy. Aha. Jest ciekawa. Mi się podoba. Nie ma tu nikogo? Nie. Jest w ogóle wyjście. Czyli znowu będziemy mieli na ten dziedziniec wyjście pewnie. Jeszcze ktoś? Nie ta, jak grzyby. W końcu to prawie Serious Sam. Taki painkiller pomieszany z Serious Samem. Wszyscy? Chyba tak. O, dusz nie potrzebuję. Okej, idziemy stąd. Czy tu jest jeszcze jakiś sekret może? Nie. Idziemy. Uuu.
Znowu coś? Czy jeszcze coś muszę użyć, żebym zaraz się w jakąś pułapkę nie władował, więc lepiej sobie zapiszę, bo coś mi się te kraty mi się nie podobają. Mam wrażenie, że chciałbym je zgnieść. Tak jest, powrót na stare śmieci i znowu walka. Bum. Tutaj trochę klatki lecą, widzę. Tu dziada trafić nie mogę. Masz. O. Jakoś dziwnie się FOW zmienia, że tak powiem. Okej. Już tym razem. Znani i lubiani pacjenci. Ła, ha, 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 ha. Dobra, na was to mam inną metodę. Dobra. Ło. Fajna ta broń. Naprawdę robi robotę. Zbieramy co się da i idziemy do ostatniego etapu. I myślę, że po tym etapie sobie zakończymy odcinek. Bo już będzie chyba wystarczająco długi. Gdzie my teraz mamy iść? Tu nie, nie, tu. Dobra. Jakieś pociski? Okej, do strzelby jak najbardziej się przyda. Amunicja, tam jest pancerz, pancerz nie, do piły nie. Ciekawe jak piła na nie działa. Może lepiej. Zobaczymy. Jest klepsydra, ale nie mogę jej podnieść. Okej. Ua. Ja to sobie zapiszę. Chociaż wiecie co? Może byśmy to zakończyli. Bo nie wiem, czy jeżeli tego etapu nie zrobimy, to następnie będzie walka z bossem, być może kolejny akt. Więc myślę, że tak zrobimy. Tutaj sobie zakończymy po prostu i widzimy się w jakimś kolejnym odcinku. A tymczasem trzymajcie się. Na razie.